Kochane dzieci, zapraszamy Was w tym pięknym dniu matematyki na spotkanie z polskim matematykiem. A tym matematykiem będzie Sum, mieszkaniec Wisły. Posłuchajcie.
Mieszkał w Wiśle Sum wąsaty, znakomity matematyk. Krzyczał więc na całe skrzele:
Do mnie, młodzi przyjaciele, w dni powszednie i w niedzielę, na życzenie mnożę, dzielę, odejmuję i dodaję. I pomyłek nie uznaję.
Każdy mógł więc przyjść do Suma i zapytać, jaka suma? A Sum jeden w całej Wiśle odpowiedział na to ściśle. Znała Suma cała rzeka. Więc raz przybył lin z daleka i powiada:
Drogi panie, ja dla pana mam zadanie. Jeśli pan tak liczyć umie, niech pan powie, panie Sumie, czy pan zdoła w swym pojęciu odjąć 0 od 10?
Sum uśmiechnął się z przekąsem. Liczy, liczy coś pod wąsem. Wąs sumiasty jak u Suma. A Sum duma, duma, duma.
To dopiero mam z tym biedę. Może 10? Może 1?
Upłynęły 2 godziny. Sum z wysiłku jest już siny. Myśli, myśli.
To dopiero od 10 odjąć 0? Żebym chociaż miał kredę. Zaraz, zaraz, wiem już. 1. Nie, nie 1. 10 chyba. Ach, ten lin to wstrętna ryba.
A lin szydzi.
Panie Sumie, w sumie pan niewiele umie.
Sum ze wstydu schnie i chudnie, już mu liczyć coraz trudniej. A tu minął wieczór cały, wszystkie ryby się pospały. I nastało znów południe, a Sum chudnie, chudnie, chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka. Więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę.
Popłynęli sobie do morza, opuścili naszą Wisłę, a znaleźli się w Morzu Bałtyckim.